Aby odnieść sukces w uprawianiu magnolii, warto najpierw zapoznać się z wymaganiami każdego gatunku, a także cechami morfologicznymi.
Zauważyłam, że w pana ogrodzie nie ma bylin pod magnoliami. Pod ziemię.
System magnoliowy jest bardzo płytki.
Aha.
Niektóre korzenie idą tuż pod powierzchnią ziemi, więc każda uprawa gleby pod magnolią powoduje uszkodzenie tych korzeni, czego magnolie nie lubią.
Ale czy to znaczy, że nawet jak sadzimy młody egzemplarz, to w jego towarzystwie lepiej nic nie sadzić?
Na początku przynajmniej w średnicy 1 metra nie powinniśmy niczego sadzić.
No.
W strefie wokół pnia najlepiej podłoże wyściółkować grubą warstwą kory, której letnim zadaniem jest utrzymywanie wilgoci w glebie, a zimowym ochrona korzeni przed przemarzaniem. Ważne jest też, by w obrębie korony magnolii nie podnosić poziomu gruntu, tym bardziej nie przysypywać korzeni nieprzepuszczalnymi warstwami podłoża czy innymi rodzajami utwardzanych nawierzchni. W takich przypadkach korzenie się duszą.
Siedlisko dla magnolii? Podłoże?
Gleba żyzna, próchniczna, przepuszczalna. Pełne słońce.
Wielokrotnie słyszałam, magnolii się nie tnie. Trafiłam w końcu do ogrodu, w którym była nożycami potraktowana i wyglądała świetnie. Więc można czy nie można?
Po silnym cięciu magnolie wytwarzają bardzo dużo długopędów, czyli tegorocznych przyrostów. One nie zakwitną w następnym roku. Bardzo często nie zakwitną nawet za 2 lata, czyli mamy magnolie z wieloma pędami, ale bez pąków kwiatowych. I stąd polecano nie ciąć magnolii, ale oczywiście na potrzeby uformowania, ukształtowania magnolii, czy to jest taras, czy mały ogród, czy to jest jak tutaj wysepka, można magnolię delikatnie formować, przycinać.